Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem w miarę taniego, budżetowego monitora podglądowego, to idealnie trafiliście, bo Viltrox DC-550 Pro będzie idealny dla Was. Jest to mały monitor w bardzo dobrej cenie, kosztuje on około 1000 zł. Ma wiele ciekawych funkcji, takie jak false color, wgrywanie własnych lutów, histogram, pełny waveform. Jest on bardzo dobrze wykonany z metalu, także gdzieś tam nie musicie się obawiać, że gdzieś się zniszczy. W zestawie znajdziecie także już baterię, która pomoże Wam zasilić właśnie ten oto monitor, nie musicie od razu dokupywać jakiegoś NPF-a, ale jeżeli chcecie, to jest jak najbardziej taka możliwość. Również możecie zasilać ten monitor przez USB-C na 5 V lub normalnie do gniazdka na 12 V. Ma on około 1200 nitów i 5,5 calowy ekran, także nawet w jasnych warunkach Wam się jak najbardziej przyda. Dodatkowo posiada mega fajny feature, jest to osłonka przed słońcem. Oprócz tego, że jest on bardzo jasny ten ekran, to ta osłonka jeszcze dodatkowo Wam zaciemnia ekran, przez co możecie więcej zobaczyć. Posiada on również 3 programowalne przyciski, które możecie dostosować pod siebie i pod swoje preferencje. Ma wejście słuchawkowe, ma wejście na gorącą stopkę. Monitor ten potrafi maksymalnie wyświetlić 4K 30, co w większości przypadków będzie Wam wystarczało jak najbardziej. W tej cenie myślę, że to jest naprawdę ok. Z fajnych rzeczy macie jeszcze takie pokrętło z lewej strony, którym też możecie różne właśnie rzeczy korygować bardziej precyzyjnie. Ja go używam właśnie z Sony A7 IV na co dzień i do większości zadań mi jak najbardziej wystarczy. Myślę, że jest to fajne takie przedłużenie aparatu ze względu na to, że ten ekran po prostu jest większy, może więcej ciekawych informacji Wam pokazać niż taki podstawowy w samym aparacie.